Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today?
Witam was wszystkich, ja jestem Jacob, a oto mój Let's Play Resident Evil cztery. I ostatnio zauważyłem, yy, czy tam wy może nawet zauważyliście, ale ja na pewno, że jestem jakiś nieżywy. A jak, <laughs> coś tam, jestem ostatnio zmęczony, bardzo zmęczony, może to dlatego, nie wiem, yy, ale w tych let's playach uważam, że powinienem być jakiś żywszy. Także postaram się być jak najbardziej żywy, jak tylko się da. <laughs> Nie, to tak tylko. Dobra. Nie będziemy kontynuować. Jajko, nie, jajko, nie, nie, jajko, nigdy. Ożywię się trochę. Tak, tak, wiem, rozumiem. No. Yeah. Idziemy dalej. Wybaczcie, że po, w poprzednim filmiku ten film, jak porywały te paskudy Ashley, był taki zacięty, ale no. Nie wiem, ja, w tym let's playu jakoś tak mam, kiedy nagrywam. No ale i sorry, że tego nie widzieliście za bardzo. Ale cóż, staram się, żeby była jak najlepsza jakość filmu. Tyle, że mój stary laptopik już nie jest taki jak kiedyś. Albo w ogóle nie, nie, nie jest taki dobry. <laughs> Nie wiem. Ale on, on po prostu już jest słaby. Mam nadzieję, że kiedyś dostanę... Czy tam... Mam nadzieję, że kiedyś zdobędę nowy. A na pewno tak będzie. I będę lepsze fi- filmy o lepszych grach robił. Dobra, ale nie teraz. Nie czas na yy, sentymenty.
Welcome.
Posprzedajemy coś. Tak.
Got some rare. What are you selling? Is that all? <laughs> Is that all? <laughs> Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying?
Dobra. Troszeczkę tam się wzbogaciłem.
No proszę. Kurczę, szybkostrzelność może zainwestuję, chociaż przeładowywanie.
<laughs> Thank you.
Aj dobra, jeszcze to.
<laughs> Thank you.
Tak i to będzie na tyle. Mamy już tak ulepszony Black Railgun może się walić. Karabin też jest dobrze, T M P bardzo dobrze. To zostawię na deser.
Come back anytime.
Także nie jest źle. Hmm. Jeszcze tak nigdy w ulepszaniu broni mi nie szło w tej grze. Jesteśmy na zewnątrz. To już ten etap? Tak, to już... Czy to już jest ten etap? Tak, to już jest ten etap. O ludzie, ale jestem wesoły. Chociaż nie, nie, nie powinienem być w tym <laughs> momencie wesoły. Cóż, ale będzie ciekawie, także zapraszam do oglądania. O tak, o tak, o tak. Hej, będzie akcja.
I wonder if you can see me, Mister Kennedy.
If you even scratch her, I'll break your bones.
First, we shall see if you can make it this far. I'll be waiting.
Miło. Mm, więc tak, a nie, zaraz jeszcze to.
Shit.
I tak, tutaj będziemy mieli bardzo e, fajną misję.
Allí están.
Oho. A, Jezu. Tak, pewnie zauważyliście, że niektóre z moich odcinków tego let's playa na przykład są praktycznie praktycznie o niczym, a ja do każdego tutaj odcinka daję jakiś tytuł i jak sobie na przykład tak łażę po zamku i właściwie nic ciekawego się nie dzieje, to trudno wybrać jakikolwiek tytuł, a na samą myśl, że znajduję taki ważny punkt w grze, e, przyprawia mnie to o radość, ponieważ mam już pomysł na tytuł do filmiku. A poza tym bardzo lubię tą misję. Zabiję was wszystkich! A, a nie, z noża go potraktuję. Jestem jak Rambo. Tylko, tylko nie mam takiej charakterystycznej twarzy. A, gin, gin, gin.
Kamikadze! Ua. O fuck. Coś mu odrośnie? Nie. Chyba muszę tam strzelić. A teraz pobawimy się w snajpera zarazem. Że też nie mam jakiegoś zbliżenia, w każdym razie nie wiem, jak zbliżyć. Oho, dobrze. Fuck. Okej, trafiłem. Teraz tamtego, z tej perspektywy. Trafiłem go? Tak, trafiłem. E. Udało się. Także już nie będą mi przeszkadzać. O, proszę. O, jeszcze lepiej. Jest dość fajnie. Uff, teraz przeładuję obecny sprzęt. Okej. I mogę ruszać dalej. Jeśli dobrze pamiętam, wcześniej nie strzelałem w tych gości. Albo nie miałem amunicji, albo, albo po prostu mi się nie chciało, bo nawet nie trzeba w nich strzelać, ale pomyślałem, że będzie fajnie, jak ich ustrzelę wszystkich ze snajperki. Lubię celować ze snajperki, to jest najfajniejsza broń w strzelankach, we wszystkich strzelankach. Moja ulubiona wręcz. Z nią można się zaczajać wszędzie i strzelać z ukrycia i w ogóle jest po prostu fenomenalna. Nie mogę siebie jeszcze niestety nazwać idealnym snajperem, ale chyba bym mógł, gdybym tutaj miał jakąś opcję zbliżenia, to znaczy mam opcję zbliżenia, ale kompletnie nie wiem, jak to się robi, chociaż coś mi świta. Brawo. Kurczę. Tutaj jest pokazane...
Bez sensu. Dobra, nie wiem jak to się robi, trudno. Tak, i będziemy musieli tutaj takie różne kołki yy, yy, pozbyć się różnych kołków, bo to jest wieża zegarowa. I żeby ona się poruszyła, musimy pozbyć się właśnie parę takich jakichś drewnianych klocków, co to wszystko blokuje. O, jest jeden, widzicie? Muszę go ustrzelić. Możliwie jak najlepiej. Okej. O, drugi. Chyba ominąłem ten pierwszy. Cóż, spróbuję go jakoś znaleźć. Co my tu mamy? Przygotowanie do rytuału. Tak. Ashley chcą, z Ashley chcą zrobić zombie. No tak. Jednak ominąłem jakiegoś. Trzeba go znaleźć. Z Ashley chcą zrobić zombie, a ja na to nie pozwolę. Złapię ich i wszystkich wyrżnę. Do końca. Ho. No nic, nieważne, trzeba znaleźć ten kołek. Pewnie jest na pierwszym piętrze. Zaraz. Tak, jest tutaj. Dobra, to jest wszystkie. Pamiętam tylko, że były trzy, także... Także nie powinno być ich więcej. No, come on. Come on. Idź, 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 szybko. Pociągnij za dźwignię, pociągnij za dźwignię, pociągnij za dźwignię, teraz pociągnij za dźwignię. Jest. Jak w Harrym Potterze. Wiecie, jak te schody się przewracały magicznie. I niestety weszli do nas, weszli do tego, do tej wieży zombie. Musimy ich rozwalić. Będą nam przeszkadzać w tym, w ucieczce stąd. Jak, jak słychać mają kusznika, jak widać mają kusznika. A kiedy mają hełmy, to trudniej ich zabić.
Zabiję was wszystkich. Dawaj to. Dobra. Jest dobrze. To wszystko, to wszystko. Dobra, możemy spadać. Niech Salazar pocałuje nas w... Żyć! Tak. To jest dobre określenie. Ale to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Trzeba będzie pozbyć się tych na moście. Bo co sobie myślicie, że jak już to odblokowałem, to Salazar sobie da spokój ze mną? Nie, wręcz przeciwnie, on nie da sobie ze mną spokoju. On w ogóle tego nie zrobi. Za co go wręcz nienawidzę. Oj, nie w tą stronę. <laughs> Zaraz, jak nie w tą stronę, to w którą? Czy tu jest jakieś zejście, czy co? Zaraz, kurka. Tam jest wyjście. Jezus Maria, Boże święty. Jak mogłem coś takiego przeoczyć? Wiedziałem, że gdzieś tam jest zejście, ale nie myśl, nie pomyślałem o tym. Jest na pewno zejście, powinno być. Tak, jest zejście. Jacob, ty tłumoku. Oj, tu już zaczynają się schody. Eee, Jezu. Nie, nie ma nic. O Jezu. Gin. Coś się tnie. O Jezu, nie. Nie.
A oni tam jeszcze są, z tego co słyszę. Dobra, jeszcze ich zabiję, bo co mi tam. Tylko niech to przestanie się tak lagować. O Jezu, nie! Kretynie! Mówię do siebie oczywiście. Eee. Gdzie oni są? No. Poruszaj się. Chociaż nie wiem, po co do nich idę, skoro... O Jezu. Ła. Gra jeszcze mnie nie zabiła doszczętnie. Tym lepiej. Dobra. Przestań tym rzucać! Przestań! Uspokój się. No i to na tyle, jeśli o niego chodzi. Był dobry. Ale nie dość dobry, żeby mnie pokonać. Aha. Co jest? Co jest? A no tak, rzeczywiście. Ehe. Sorry, błąd z mojej strony. Wręcz głupi błąd. Nie mówcie nikomu. <laughs> Dobra, nie. Idą. Ja mam dla nich niespodziankę. I tak tego użyję. <laughs> Dobra. Mogłem użyć do tego przecież... Aj, mogłem do tego użyć miotacza min, Boże. A nie pomyślałem o tym zupełnie. Więcej was matka nie miała.
¡Mátalo!
Za dużo zadaję pytań. Jezu, on ma... Jezu, on ma... On ma... On ma... Mamo! Nie, ja już... Nie! Gincie. Jezu!
Jest ich za dużo. Aha, ale zabił też swoich. Także mamy się z czego cieszyć. Zarżnę cię za tą głupotę. Gnoju. Gin. Co jest, jeszcze nie zginął? Okazuje się, że w ogóle niepotrzebnie marnuję naboje, czy co?
Morir es vivir, morir es vivir, es morir es vivir,
Jezu, spadaj stąd.
Morir es vivir.
Aha, byłem mądrzejszy.
Morir es vivir, morir es vivir.
Jezu. Jezus Maria, Boże. Nie cierpię tych stworzeń. Są tak obrzydliwe, że... że się bardziej nie da. Fuck. O, odstrzeliłem mu łeb. Fajnie. O, jeszcze lepiej. Oho, zaraz się uwolni. Więcej was nie mieli.
Morir es vivir.
Weźcie się, odwalcie wszyscy nawzajem. O fuck. No ja już po prostu te nie mogę... Dobra, dosyć, dawno tego nie używałem. A, o fuck. Aha. Nie wytrzymasz tego. Sorry, kichnąłem. Co jest? Czemu on jeszcze leży? Dziwne.
Zajebiście. Udało mi się ich pokonać, ale niestety będziemy musieli kończyć na tym ten odcinek, dlatego że w następnym zajmie mi to więcej czasu. Nie chcę wszystkiego zmieścić w jeden. Także pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.